W dzisiejszym filmie pokażę Ci mój trzeci dzień nauki muscle upa. Ten film miałem nagrać na miejscu, ale teraz patrzę na plik i jest on zepsuty z jakiegoś powodu. Z każdym dniem uczę się nowych rzeczy i zauważyłem, że popełniłem dzisiaj parę błędów, ale później staram się je naprawić i mam nadzieję, że w kolejnym treningu będzie trochę lepiej, więc zachęcam Cię do oglądania, bo na pewno coś z tego filmu wyniesiesz. Ogólnie to będzie takie podciąganie wybuchowe, ale jednocześnie też próby muscle upa, bo ostatnio na siłowni tak sobie spróbowałem, dosłownie prawie mi wyszło. No, więc tutaj zabrałem się za próbę i zarzuciłem nogami, jak widać. Trochę mi to pomogło, bo wzniosłem się naprawdę wysoko. I tak wyglądało dosłownie pierwsze powtórzenie. To jest drugie i to jest już najgorzej trzecie. Na pierwszej serii chyba musiałem dotknąć tutaj drążkiem, więc dosyć wysoko już potrafię, tak po dłuższym odpoczynku. Trzy minuty odpoczynku dobiegają końca. Ogólnie w tym momencie zaczynały się moje błędy, o których mówię na początku. Nie wiem, dlaczego tak się rzucałem. Dosłownie każde trzy powtórzenia tak wyglądały i wszystkie były złe. Zobaczymy z tego kąta. No dosłownie za każdym razem mocno się bujałem. Nie, słabo trochę to wygląda. Robię na tym drążku, a nie na tamtym, jak ostatnio, bo tutaj ostatnio sobie zakleiłem taką taśmą i wygodniej się trzyma niż na zwykłym, nie? No, zobaczymy, jak dalej będzie. Zauważyłem taki błąd, który robię. Chyba dopiero w tej serii jakoś go zacząłem robić. Za mocno się bujam, jakoś dziwnie się rzucam. Teraz w kolejnej spróbuję zrobić to trochę lepiej. No i o wiele lepiej to wygląda, jak już się nie bujałem. W sumie podobnie jak na ostatnich treningach. Teraz zabrałem się za gumę, bo już po prostu nie mogłem podciągać się bez niej. I znowu za mocno się bujam, wszystko źle robię. Na pewno muszę jeszcze popracować dużo nad techniką. Coś cały czas muszę robić źle, bo nawet na dwóch gumach dalej nie mogę, co powinno być bez problemu, bo pod, bez problemu dociąga się do góry. Muszę zobaczyć na filmiku, ale nie wiem. Staram się te błędy wychwytywać. Coś ciężko jest. Próbuję zrobić zwykłe wybuchowe podciąganie i zobaczymy, jaki błąd mogę popełniać. Kiedy próbuję zrobić zwykłe wybuchowe podciąganie, nie muscle upa, wychodzi mi to o wiele lepiej. Pierwsze było bardzo wysokie, więc teoretycznie jakbym coś musiał zrobić, ja przeszedł na ten drążek, nie wiem. Dobra, czyli chyba muszę dopchać się trochę tricepsem na końcu. No i jak widać, coś lepiej załapałem, więc nad techniką ewidentnie muszę jeszcze popracować. Ale dobrze idzie. No coś lepiej. Dosłownie weszłem na ten drążek, ale nadal brakuje. Dobra, to ostatnia próba na gumach, bo więcej już chyba nie ma sensu.
Najwyraźniej czegoś jeszcze nie wiem, albo nie mam jeszcze tyle siły, więc próby z muscle upa już skończone. Spróbuję teraz na pewno z tak ciekawości zobaczyć, ile zrobię bar dipów. No, odpocząłem, zrobię teraz tyle bar dipów, ile mogę. Hmm, myślałem, że więcej zrobię. Zrobię jeszcze jedną serię. Zrobię sobie super serię australijskich podciągnięć i pompek. No mniej więcej dwadzieścia pięć każde. Zrobię jeszcze raz. To będzie tyle na dzisiaj. Nie oceniam treningu na jakoś bardzo dobry, bo może przez tą pogodę, albo po prostu taki dzień, że te muscle up jakoś tak średnio szło. Na pewno lepiej niż na pierwszym treningu, ale i tak chyba żeby doszło do lepszego progresu, muszę jeszcze trochę poćwiczyć. A ta super seria teraz w ogóle była fajna. No. Więc jak film Ci się spodobał i chcesz widzieć więcej takich, zachęcam do subskrypcji, do polubienia kanału, do napisania komentarza, udostępnienia wszystkiego, co chcesz zrobić, abym mógł być lepiej odbierany. I zachęcam też na dołączenie na mój serwer Discord. Link jest w opisie. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno na zmiany. Zacznij dzisiaj, a nie jutro.